Taka sytuacja miała miejsce na przykład w gminie Sieradz. Gminna komisja odmówiła rejestracji jednego kandydata w związku z niewystarczającą ilością osób popierających zgłoszenie.
Każde zgłoszenie powinno być poparte podpisami co najmniej 25 wyborców danej gminy, a w tym przypadku komisja stwierdziła, że tych podpisów jest mniej niż 25, w związku z tym odmówiła rejestracji tej listy z kandydatem. Od tej decyzji komisji pełnomocnik Komitetu Wyborczego złożył odwołanie do komisarza wyborczego wczoraj, 6 marca, i komisarz w ciągu 2 dni wyda postanowienie w sprawie rozpatrzenia tego odwołania i wyda decyzję albo o podtrzymaniu decyzji komisji, albo o jej uchyleniu.
Drugi przypadek miał miejsce w Zduńskiej Woli. Miejska Komisja Wyborcza odmówiła rejestracji we wszystkich czterech okręgach wyborczych list kandydatów na radnych zgłoszonych przez pełnomocnika Komitetu Wyborczego KWW Konfederacja i bezpartyjni samorządowcy.
Ten przypadek zduńskowolski dotyczy czterech zgłoszeń we wszystkich okręgach wyborczych, ale jednej listy. Komisja stwierdziła, że tam to zgłoszenie nie uzyskało w żadnym z okręgów wyborczych wystarczającej liczby poparcia.
Na dzień 7 marca nie wpłynęło jeszcze odwołanie od tej uchwały do komisarza wyborczego. 14 marca upływa termin zgłoszenia kandydatów na prezydentów, burmistrzów i wójtów. W tym przypadku zasady rejestracji są inne.
Prawo zgłoszenia kandydata na wójta uzyskuje, czy burmistrza, prezydenta miasta uzyskuje ten komitet wyborczy, który zarejestrował listy kandydatów więcej niż połowie okręgów wyborczych, a w każdym z tych okręgów co najmniej tylu kandydatów, ile jest wybieranych w danym okręgu wyborczym. Już muszę powiedzieć, że w większości gmin te zgłoszenia już się dokonały. Już są zgłoszeni kandydaci, no bo komitet uzyskuje to prawo wcześniej niż termin zgłoszenia i niezwłocznie po tym terminie uzyskania prawa do zgłoszenia komitety po prostu zgłaszają tych kandydatów.
Głosowanie się odbywa, kiedy jest wybór spośród co najmniej dwóch kandydatów. A co jeśli w danym okręgu wyborczym zgłoszona jest jedna kandydatura?
W większości gmin na naszym terenie, w wielu okręgach wyborczych zgłoszonych zostało tylko po jednym kandydacie na radnego. W związku z tym komisje wezwały na razie w terminie 5 dni od daty ogłoszenia, obwieszczenia do zgłoszenia dodatkowych kandydatów.
Jeśli by to nie było skuteczne, czyli pozostałby jeden kandydat zarejestrowany tylko w jednym okręgu wyborczym, wówczas głosowania się nie przeprowadza, a za wybranego uznaje komisja tego zgłoszonego kandydata. To jest taka niecodzienna sytuacja, aczkolwiek dosyć powszechna. To już jest tradycja niemalże, mogę o tym powiedzieć. W gminie Czarnożyły na 15 okręgów wyborczych na dziś głosowania nie będzie przeprowadzane w 13 okręgach wyborczych. I w 13 okręgach zgłoszeni kandydaci uzyskają mandat bez głosowania.
W przypadku wyborów na prezydentów, burmistrzów i wójtów sytuacja jest inna. Jeśli jest tylko jeden kandydat, to wówczas głosowanie się przeprowadza w formie tzw. plebiscytu.
Na karcie jest nazwisko tego kandydata i dwie opcje, tak i nie. I uzyskuje mandat ta osoba, która uzyska więcej ważnie oddanych głosów. Więcej na tak oczywiście niż na nie.
Jeśli kandydat nie uzyska poparcia społecznego, wówczas wyboru dokonuje Rada.